Witam wszystkich. Radiotelefon Super Star Lord, wersja druga, czyli z czarnym panelem przednim. Klient sobie tak zażyczył. W tym radiotelefonie wykonałem pełny tuning, czyli zestroiłem cały odbiornik, zestroiłem nadajnik, wymieniłem filtr pośredniej częstotliwości w radiotelefonie. O, tu nawet widać płytkę. Jest to płytka od automatycznej blokady szumów, ponieważ ten radiotelefon ma blokadę ASC, czyli automatyczną, ale na przykład nie wszyscy wiedzą, że ten radiotelefon również posiada wbudowane fabrycznie filtry przeciwzakłóceniowe, przeciwszumowe, przeciwtrzaskowe NBANL. Są one wbudowane na stałe i są one włączone fabrycznie w tym radiotelefonie. Zrobię zbliżenie i pokażę. O, właśnie w tym miejscu jest zwora, ten filtr jest fabrycznie włączony i tu mamy napis NBANL. Także ten radiotelefon posiada dwa filtry przeciwzakłóceniowe. Tu widzimy już wymieniony filtr pośredniej częstotliwości na filtr zawężający z oznaczeniem IT. Natomiast w tym miejscu w całej okazałości mamy płytkę od automatycznej blokady szumów. Ja jeszcze też podpowiem. W tym miejscu znajduje się potencjometr montażowy, czyli tak zwany PR-ek, którym można regulować jeszcze do własnych potrzeb ustawienie właśnie automatycznej blokady szumów. Od strony druku płytka wygląda w ten sposób. Parametry tego radia pokazywałem już w poprzednim filmie, w którym testowałem ten radiotelefon. Jest to chyba tam, z tego co pamiętam, test radiotelefonu 53. Można go sobie obejrzeć na YouTubie oczywiście i na mojej stronie internetowej jest link do tego filmu z testu. Uruchomimy radio, 20 kanał, podstawowa 40, rodzaj modulacji AM. Zobaczymy sobie w tej chwili parametry, tak jak mówiłem, po tuningu.
Moc radia nośna w granicach 5,7 W. Częstotliwość ustawiona praktycznie idealnie. Uruchomię generator z modulacją w granicach 12,5 W mocy PEP, czyli powiedzmy niezłe parametry jak na taki radiotelefon. Przypomnę jeszcze, że radiotelefon można rozblokować, aby miał 6 czterdziestek, czyli 240 kanałów. Radiotelefon posiada automatyczną blokadę szumów i tradycyjny wskaźnik wychyłowy. No to taki króciutki film może z prezentacji tego radia, natomiast chciałbym jeszcze jedną rzecz zaprezentować. A chciałbym zaprezentować może krótko generator sygnałowy, który mam od niedawna. Nie jest to jakiś najnowszy generator, ale jest w pełni sprawny, działający. No i przede wszystkim co? Zakres pracy tego generatora to jest od 80 kHz do ponad 1 GHz. W tym urządzeniu mamy możliwość ustawienia w zasadzie każdej jednej częstotliwości, oczywiście w tym deklarowanym przedziale. Natomiast tu na przykład możemy sobie ustawić to, co nas interesuje. No załóżmy, jeśli chodzi o pasmo CB czy pasma KF-owe, no to wiadomo, można tu ustawić każdą jedną częstotliwość. No załóżmy, w paśmie CB będzie to, no tak jak ja ustawiam na podstawowej 40 środkowy kanał, czyli mamy 27,200 i już, proszę bardzo, mamy 27,200. Przejdziemy sobie, załóżmy rodzaj modulacji AM, ustawiamy 80%. Jest modulacja ustawiona 80%. Teraz jeszcze chcemy ustawić sobie, załóżmy, sygnał wyjściowy na poziomie pół mikrowolta. No to robimy, no tu już nawet wytarty jest napis 0,5 mikrowolta i już mamy pół mikrowolta na wyjściu z generatora. Także w zasadzie, no również tu mamy modulację oczywiście FM, także można też ustawić sobie FM, załóżmy 2 kHz dewiacja to będzie O, tu 2 kHz. No to mówię, świeże urządzenie, także można sobie tu ustawić, załóżmy, jeśli chciałbym przejść z powrotem na RF level. Zmieniamy sobie, albo możemy również tu zmieniać do góry sygnał wyjściowy, albo do dołu. No, urządzenie ma jeszcze więcej funkcji troszeczkę. No przede wszystkim zaraz muszę je umyć, wyczyścić, bo lubię mieć przyrządy czyste, ładne, no i w pełni sprawne, także zaraz czeka mnie jeszcze czyszczenie tego sprzętu, umycie. Otworzę do środka, zerknę, co tam się w środku dzieje, odkurzę przede wszystkim, bo też czasami dostaję takie urządzenia, które są dosyć mocno zakurzone w środku, także trzeba to będzie przejrzeć, wyczyścić. No ale wygląda na sprawne, już go tu też sprawdzałem i analizatorem widma, więc wszystko działa bez zarzutu. No, mamy tu fabrycznie też do wyboru kilka rodzajów modulacji, załóżmy 1 kHz, 3 kHz, 6 kHz, 300 Hz, 400 Hz, 500 Hz, ale również mamy możliwość podłączenia zewnętrznej modulacji i w AM-ie, i w FM-ie, także oddzielne wejścia. Mamy również możliwość wyjścia niskiej częstotliwości audio na tym wyjściu, a tu mamy wyjście wielkiej częstotliwości, także możemy sobie ustawić, załóżmy, powiedzmy tam no 3,5 MHz. Proszę bardzo, już mamy 3,5 mega, także bez najmniejszego problemu przechodzimy sobie, załóżmy 430 mega i już jest, proszę bardzo. Także bardzo fajne urządzenie, pomimo że już leciwe i starsze, bardzo dobrej klasy, bardzo dobry przyrząd, bardzo dobry generator, także też będzie jako kolejny już generator w moim serwisie, także no tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o ten generator. Także króciutko mogłem zaprezentować. Tu mamy modulacja 1 kHz, to znaczy no nie tyle modulacja, co generator małej częstotliwości, 1 kHz z powrotem ustawiony. Także też ściągnę sobie za chwilkę instrukcję obsługi, dane techniczne tego urządzenia z internetu, bo widziałem, że już coś tam można znaleźć w internecie. Także przede mną jeszcze trochę zabawy z tym urządzeniem, aby poznać jego możliwości.
jeśli chodzi o ustawienie, ale tak na szybko, no właśnie, coś tu już można nawet tym urządzeniem zacząć mierzyć, to znaczy no nie tyle mierzyć, co przy jego pomocy wykonywać jakieś pomiary, czy nawet stroić odbiorniki. Także bardzo fajne urządzenie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę dalekich łączności i pozdrawiam.